O większego trudno zucha od Rafała Warszawiucha. On niczego się nie boi, trzy rekiny to dostoi. Świetnie też w głębinach pływa, widok zębów po nim spływa. Zo zwierzęta się chowają, gdy włodarze przyjeżdżają. Posłuchajmy, jak się chwali, słychać głośno już z oddali. Niedźwiedź grizzly, słodkie misie, gdy widzę, nudzi mi się. Tygrys, hieny i lamparty, to są dla mnie śmieszne żarty. Biada dla każdego dzika, niechaj lepiej szybko zmyka. Wilki, ja przegonię całą zgraję, uciekajcie już w te gaje. Lew to kociak przemilutki, prawie jak ja jest słodziutki. Trochę dziwne, chłop dorosły, a mu zwoje nie urosły. Chodzi ludziom się przechwala, jak warszawska Rafalala. Wtem zaprasza Republika, coś dziwnego, Rafał znika, bo się boi demokracji i unika konfrontacji.